Ma relacja prosto z naszego ostatniego dnia w British Heart Foundation.
Siema.
I to było takie smutne, jak wszyscy nas żegnali i, i w ogóle.
Tak możemy przyjść.
I płakać mi się chce w ogóle, bo mogłabym tu zostać. Ci ludzie są po prostu świetni. No, ja po prostu nie mam słów, ta atmosfera w pracy.
Ta atmosfera, te pożegnanie, wszyscy się przytulali, zdjęcia robili.
<laughs> I to było takie kochane. I, i takie, ale to wasz ostatni dzień? I nie, nie.
Do zobaczenia w poniedziałek.
A my tak, jaki poniedziałek?
Nie!
Poniedziałek to my już będziemy w szkole, o co chodzi? I w ogóle nie chcemy stąd jechać.
Najgorzej.
To jest ostatni raz, kiedy jedziemy z tego przystanku.
Nie kurde, ja tu jeszcze jutro przyjadę o czwartej rano i sobie stąd pojadę.
Nie ma autobusu o czwartej rano.
W ogóle
To jest...
mamy dwie minuty do autobusu.
Ja, jest mi tak smutno strasznie. Nie chcę stąd jechać.
Ja też nie, ja bym chciała zostać.
Ja też.
W ogóle rozmawialiśmy z panem tutaj, który co? Jest tutaj kierowcą.
Pracuję jakoś takie, no.
Polaczek, od siedmiu lat mieszka w Londynie.
W Londynie?
W Londynie mieszka. Życzył nam powodzenia, powiedział, że mamy wrócić do Anglii.
Ja wrócę na pewno, no ja nie wiem jak wy, nie? Ale to, to ja... Ja tu wrócę i to nie raz. Może nawet na stałe, ale mi się ręka trzęsie.
Mi też się trzęsło, jak robiłam zdjęcia.
No, Wiki, takie zdjęcia te rozmazane, takie trochę...
No bo mi się smutno zrobiło.
I takie we want a photo with you, you, you i you.
Z Kamilą sobie zdjęcia nie zrobiliśmy, z Polaczkiem, który z nami pracował, ze świąt.
Ale jego mamy szansę jeszcze spotkać, tak?
Niestety.
Dobra, to idziemy.
Dobra. Pa, nasze ostatnie.
Czekają nas dzisiaj pożegnania, pożegnanie, jeszcze raz pożegnania. Ja się chyba poryczę na koniec tego dnia, po prostu ja już nie umiem, mi już jest tak smutno i w ogóle.
Nie.
Dobra, lecimy. To na razie.
Pa.